Jeszcze raz oddech. Któryś z was gra trochę? Macie już? Spróbował? To chociaż potrzymaj, nie? Będziesz trzymał. No i zagraj, nie? To zrobię. Może ja ścianę. Przewróć ścianę. Drogę na pewno. Tak,
Możecie filmować w tych scenach, jeśli chcecie. Chcecie?
Tak, tak.
Dobrze. I y, chłopak, który będzie grał, też wtedy może na te trzy kamerki filmować. No to szybko, szybko zgłaszamy się, zgłaszamy.
Majster, kamień, kamień, papier, nożyce.
I koniec, i męska decyzja, nie ma co. Chłopaki.
Słuchajcie, jeśli chcecie dobrze się dopasować do drugiej osoby, zwróćcie uwagę na to, jak ona siedzi. Czyli jeśli siadasz, zaczynasz z kimś rozmawiać, no to fajnie, jeśli Ania siedzi już teraz w miarę swobodnie, żebym ja sobie też usiadł swobodnie zamiast tak. Ale nie mogę się też rozwalić w ten sposób, nie? Bo co tam?
Tak, ale to są zajęcia, więc w jakimś stopniu <laughs> trzeba się dopasować.
Okej? To jest pierwsza rzecz, która powoduje dyskomfort. Chcesz, żeby druga osoba się fajnie czuła, usiądź podobnie jak ona.
Albo piszę. Historia pokazuje, że nie ma innej drogi. To zdjęcie zostało zrobione na Słowacji. Wjechaliśmy do, cy- do, do cygańskiej wioski. Właściwie tam każde miasto na północy Słowacji jest otoczone, jest otoczone cyganami i mm, później to zdjęcie żeśmy wysłali na konkurs Granice Europy, bo granice Europy właśnie nie przebiegają tak jak granice państw, jak granice administracyjne, tylko tak jak y, żyją inni ludzie.
Tak, tak. I teraz zobacz, mamy cztery uderzenia w kółko. Raz, dwa, trzy, cztery. I liczymy. Dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, licz. Dobrze! I tam, gdzie masz trzy.
I dlatego też ten argument karbonium C czternaście, który miałby być słaby, oczywiście dalej jak najbardziej, jak najbardziej funkcjonuje. Tutaj sobie ten, bo później jeszcze będzie nas czekało ćwiczenie praktyczne. Tak, popatrzcie, otworzyć to spokojnie, popatrzcie sobie.